Dobra, witajcie na kanał, panie i panowie. Dzisiaj sprzątamy i będziemy pościółek ruszać dla kur. I sprzątamy bułgarem. Jeszcze muszę trucka przejechać. Nie mamy dużo paliwa, bo wiesz, normalnie to wojna, to wszystko normalnie. Wiesz, ale muszę go przeruszyć. Ale dzisiaj będziemy ruszać wszystkim bułgarem i małym traktorem. Pościółkę też będziemy dawać kurom. O, właśnie sąsiad przywiózł. Dobra. Dobra. Przejdziemy tutaj, żebym nie miał ten. Muszę jeszcze tutaj tam rury posprzątać. No są, nie mogłem wszystko wziąć na raz. Nie miał miejsca. Ale jest dobrze. Dobra, to zajeżdżamy. Przygazuję sobie jeszcze. Jak w bizonie. Mój tata mówił, że jak chcesz tym jeździć, to poczuj się jak w kombajnie. I on ma rację. Ale tutaj normalnie chłopaki, co tutaj robią na farmie, to zakryli to wszystkim normalnie kamieniami i to więcej dziur robi niż ten. Niż jak to było ostatnio. Tutaj muszę zakręcić, już byłem, widzicie. Tutaj zakręcam. Tam leży drabina, muszę ją wziąć, ale pierwsze muszę to, albo może drabinę już wezmę, nie wiem, zobaczę. Dobra, zmieniłem plany, biorę zieloną rurę. A to nie mogłem wziąć, bo normalnie jest takie wielkie i tutaj jest takie mokre, bo lało straszliwie, straszliwie w nocy, to wiesz. O. Jest. Przekazuję mu, żeby się przechodził. Dobra, dajemy, bo to niebieską rurę muszę wziąć, ale biorę mały traktor. Bo nie ma nic, żeby bułgar nie musiał to targać normalnie, bo nie może tutaj zjechać, ja tylko mogę tym footboardem zjechać tutaj. On jest mały, to tak. Zahaczę za to i pójdę. Polecę. Zobaczymy, bo tutaj normalnie jest takie błoto. To normalnie nie wiem.
Zobaczymy sami, czy go podrę, czy nie. Może go podrę, to tego 10 koni. Rura normalnie waży. On go na pewno podrze. Dobra, zobaczymy. Dobra. Może go zawieszę tak. O, super. A, dobra, zahaczyłem. Trójka. Zahaczyłem, widzicie? No i dajemy. No i pociągnie, pociągnie. Widzicie? Pociągnie na pewno. Bez problemu. O, daje ten traktor, daje, naprawdę. On jest dobry traktor. Taki do ogrodu, nie? 10 koni, ale daje, widzicie? To drzewo, dobra. Teraz będzie test. Czy wyjdzie nad bank? Wyjdzie. Tego by nie wyszedł. O. Daje radę. No i ciągniemy to już. Widzicie? Jaki wąż. Niebieski wąż. Może ściągamy tego na wióra. Dla kur, ale nie wiem, zobaczymy. Najpierw ciągnie ten wąż długi. Zajedziemy tutaj. I siepnę go tam za budynek. Tam jest taki wąż i muszę go zajechać od tyłu i tam go najechać na ten drugi wąż i potem go siepnąć tam. Ale widzicie. A jedzie tata i wujek Bułgarem z przodu, ale widzicie. Biorą właśnie rzeczy. Ale dajemy radę. Włączę sobie beacon. O, beacon jedziemy. Dobra, tutaj muszę zajechać za to i będziemy w miejscu bać. O, tutaj jest taka niebieska rura. Zajadę na to. Ona jest ściągnięta, muszę go zajechać tam. Włączę sobie mniejszy bieg. Aj, zajechali.
Daje radę ten traktor, patrz, jakie widoki. Dobra, jest. Skończyliśmy to sprzątać. Tylko złożę fajnie się tutaj. Dobra, jest. Ale powiem ci, ładny widok, ładny widok. Strasznie stąd widać. Ładnie. Dobra, mamy trzeci bieg. Ale widzę, szczypi, ale jest dobrze. O, pociągam rurę do tyłu. Dobra, dajemy. Pociągnąłem tą rurę tutaj. Dobra. Skręcamy, lecimy. Dobra, bierzemy dwukołówkę. Dobra. Bierzemy dwukołówkę. O, no. Widzicie. Nieużywana, ale jest dobrze. Jedziemy, lecimy. Jedziemy po wióra. <laughs> On będzie nagrywał sobie na TikToka wideo. Dobra, ładujemy do wióra i na razie wstawię do szopy. Bo nie muszę tam wyjeżdżać tym traktorem i potem wstawię go tam koło ściany. Czy tam. Dobra. Dobra, naładowany jestem. Sąsiada. Tak jest. Naładowany jestem. Troszeczkę się śmieje. Jedziemy. Kocicka sobie siedzi w polu. To jest mokre, <laughs> ale mi ucieka. Nie lubi mnie. Widzisz, to mokre jak nic. To nie lubię. Ale muszę to wszystko przenieść. To może jeszcze światło sobie podłączę. Nie wiem, zobaczę. Czy mogę tutaj sobie światło podłączyć, ale muszę tym ruszyć i taczkami ruszyć. No to przyczepę tutaj włożył. Wszystko tutaj jest. Co inne to. Będę z powrotem, jak to wszystko będzie ruszone. To. A może nie, ruszę tak normalnie. Dobra, ruszę do taczki i będę z powrotem. Dobra, nie ma tak dobrze, <laughs> dobry widok, ale wyjechałem taczki. Za chwilę moja mama przyniesie lampę, to podłączę do elektryki. Lampkę mam taką starą, założę. Wyjadę tu szybko, bo tata chciał, żebym ja przywiózł tą przyczepę jeszcze. Nie widać ją, ale to przyczepę z tiperem. Żeby wziąć i śmieci tam z tego budynku wziąć. Wysypać, bo nie można tak tego zostawić. Ja to gdzieś podłączę, będzie można widać i gdzieś będzie akcja.
O, i chodźcie. Dobra. Teraz widać wszystko. Może to tak sobie stać. Za chwilę sobie włączę takie dwa światła, może tu i tam. I będzie widać. Będzie można widać wszystko. Albo jakiś LED, nie wiem, bo nie wiem. Zobaczę, ale w tym czasie będzie ok. Dobra, wjechałem przyczepą, ale tak się normalnie zjechałem w to pole. Nie widać normalnie, bo jest ten, ale jak włączę światło tutaj szybko, to może będzie widać. Ale tutaj tak wjechałem w to pole. Jest takie mokro i takie okropne, że normalnie już wam pokażę, jak pojadę do tyłu. Włączę drugi bieg. No i patrzcie, jak to wjechał. O, widzicie. Jedziemy. O, już jest. O, może mi się uda. Ja takiego kultywatora się na miejsce. Może mi się uda. Zobaczymy. O, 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 o. I się nie udało. Dobra. Dobra, udało mi się. No i dobra, jedziemy z przyczepą. Włączamy beacon i jedziemy. A nie. Puszczę przyczepę, ale i co? Beacona się włączę, bo ten. Bo nie wiem. Bo się włączę, bo ja lubię beacona. <laughs> Omaduję te butle z gazem i to wszystko, a ja z siepniętymi taczkami jeszcze. Te taczki normalnie koło jest siepnięte.
Taczki możesz zapierdolić całe i zabrać.
No to dobra. Dlaczego nie? Ty nagrywasz mnie. I co?
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, 'cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down.
I dobra, i tak to jest. Widzicie? Nałożyłem to. Jeszcze folię, żeby to wszystko przykryć przed wiatrem. I już to biorę. I będzie wykibrowane na ogień. To nie mogę normalnie nagrywać, bo nie ma tam światła, to nie wiem, czego to będę nagrywał, jak nie możecie widzieć. I będę ten, potem przyjadę z powrotem, resztę wziąć.
Wszystkie bloki muszę wziąć, to wszystko. I potem wrócę do domu i będzie na razkę. Ja wam powiem, nie jest nic fajnego niż jechać w nocy na traktorze i robić. To jest najlepsza normalnie energia, co możesz normalnie zdobyć. To jest takie normalnie relaksywne, że ja bym normalnie nie spał. Jak ja bym był w traktorze w polu w nocy, to ja bym normalnie nie spał, tylko robił. No. Dobra, wszystko teraz jest rozładowane, jak mówiłem, że nie możecie to widzieć normalnie. Czekaj, no. No, nie możecie to widzieć, bo wiecie, nie widać nic w ogniu, ale tam jest. Dobra, folię muszę włożyć z powrotem. No trochę, bo tylko tam jadę pod firmę. Wywalę to tam. Nie będzie. Dobra, plany się zmieniły. Jedziemy do domu. Bo ten właśnie, że mój tata zamknął tam i mówi, że jutro zrobimy, to ja mówię, dobra. Może pójdę pomóc sąsiadowi tam coś zrobić, nie wiem, albo pójdę do domu. Ale jadę do tego i zobaczę. Muszę właśnie podłączyć traktor na prostownik, bo mi się bateria na noc naładowała i będzie. Dobra, i tak to jest. Skończone na dzień. Wszystko jest, wióra, traktory są zaparkowane. Muszę podłączyć prostownik, ale nie wiem, może włączę rano, bo światło mi się tutaj świeci i nie chcę włączyć, bo nie będę nic widział. To zostawię. Ale to będzie już na razkę. Będziemy widzieć się w drugim odcinku. Jak chcecie mój tatowy TikTok i mój TikTok, to będzie tutaj. O tu. No. I wiecie, jaki mój tatowy kanał już jest, to on tam za chwilę może ten wideo zrobi o tym tankerze. I to jest ten, to będziemy się widzieć w drugim odcinku. I dobranoc.